I teraz tak, miałem siedem lat, jak to pisałem. siedem lat, okej? <clears throat> Moja, mój, mój Diablo wydrukowany na drukareczce. <clears throat> E, easy. Ładny, nie? Fajna drukarka. S S S, Angelato, jesteś wielki, stary. Hit, tak to znalazłeś. Aha. <clears throat> Patrzcie na to. Patrzcie, co tu się dzieje. Lekcja druga. Bal, bal i bal. Bal cały czas się powiela. Aby go zniszczyć, musisz zabić prawdziwego Bala. Eee, siedem lat, już wtedy to wiedziałem. <clears throat> Dobra, czekajcie. Lekcja piętnasta. Fajny pomidor. Tak, nostalgia. <clears throat> No. Jeszcze Azakis nie miałem lekcji polskiego. <laughs> Zawsze wolałem po angielsku. Patrzcie, patrzcie, jeszcze nie kończymy. Najsilniejszym atakiem Bala jest plasma. Plasma. I serysowałem jego ataki. Odepchnięcie, zamrożenie, błyskawica. Baal jest bratem Diablo i chce się zemścić za to, że zabiłeś go. <clears throat> Baal jest e, najgroźniejszy z bossów. Baal może się teleportować. Tutaj miałem takie zakładki aktów jeszcze. Patrzcie, jakie sobie zakładki aktów zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powyginane. Ja to pokażę wam normalnie. <clears throat> Dobry temat, no. Walczenie z Baalem to jak walczenie z ogniem. <laughs> Ogień skupiony. Ogień odpychający. <laughs> Let's go. Następnie. <clears throat> Pierwszy akt, Andariel, lekcja trzecia. Andariel jest bardzo groźna dla kogoś, kto zaczyna. Andariel ma jakieś ileś tam ataków. Walka ma dwa ataki. Trucizna. Jak coś tak wygląda trucizna Andariel. <clears throat> I lekcja czwarta. Kostka Horadrimów. Odkryte sposoby transmutowania. Trzy pierścienie równa się jeden amulet. Trzy amulety równa się jeden pierścień. Trzy diamenty, doskonałe i zbroja. Pięć diamentów, sześć diamentów i miecz. Trzy mikstury. <clears throat> Next. O. Patrzcie, spaliłem sobie. Skąd to jest? Jak myślicie, skąd to jest? Ale hit. <coughs> Jak na siedmiolatka bardzo dobrze pisałeś. Dziękuję. Skąd jest ten skrawek? Jak myślicie? Z Diablo dwa, ale skąd? Pa- patrzcie, jaką literę T chciałem sobie zrobić. Hrabinka. Tak jest. Zadanie hrabiny. A Gusiata księga, tak, tak, tak. No, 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 no. Dokładnie.
Tak, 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 tak. Patrzcie na to dalej. Diament dusz Mefista. <clears throat> Diament dusz Mefista. Szkoda, że nie widać tutaj, co się dzieje. Ale... E, ale ten... Zgnita księga, dobra, lecimy dalej. Let's go. Leave party. To jeszcze nie koniec, tam, tam było tego dużo. Tam było tego dużo. Go. Idziemy. Yy, ta księga ma ponad... Zgnita księga ma ponad dwa tysiące lat. Temat... Lekcja szósta, temat. <laughs> Zgnita księga. Yy, dobra. Let's go dalej. <clears throat> Pierwszy akt, objawienie. Drugi akt, trzeci akt. O, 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 o. Co to jest? Lekcja ósma. Księga Lam Esna. Lam Esena. Księga ta ma pięćset szesnaście lat. W tej księdze jest napisane, jak zniszczyć Mroczną Trójcę. Ej, ale serio jest? Ja wtedy byłem lepszy lorowo niż teraz? Oto skrawek księgi. Mroczna Trójca ma jedną słabość. Boją się utracić swą potęgę i moc. Gdy ktoś z nimi walczy, Mefisto, Diablo i Baal od razu zaczynają się bać. <laughs> Można ich pokonać w jeden sposób. Nigdy nie należy się poddawać, ani uciekać i tchórzyć. Tylko walczyć dzielnie aż do końca, tak jak paladyn. S. Grałem paladynem, miałem nick Maciek. Next. Radament. No ja pisałeś to trzy lata temu. Nie. Ja byłem, chłopie, ja siedem lat, ja nawet nie, nie wiesz, jaką ja miałem banię. Ja byłem, wszyscy mówili, że byłem najbardziej kreatywnym dzieckiem ever. Na pełnej, na pełnej rura w radę, bo się uleczą. Chłopie. Jeszcze zrobiłem mapę Huncwotów potem. <clears throat> Bo mi się mega spodobała. Lekcja dziewiąta, Radament. I cyk. Jakie wycięte elegancko. P, E, P N G. P N G. Easy. Easy. Radament ma dwieście życia i trzysta many. Wskrzesza szkielety. To prastary Horadrim o imieniu Radament. A tak trucizną. Patrzcie tu.
Diablo jeden z najgroźniejszych bossów. Diablo ma tysiąc sześćset życia i tysiąc dwieście mana. Wymyślałem sobie jakieś liczby. Demon, wyjątkowa moc, odporny na trucizny. Ataki, chłód, skupiony ogień, płomienie, płomienie odpychające. Laska, zgadzałem się. Chłód. Skupiony ogień. Płomienie odpychające. <laughs> Kurde. Ale bania. Ja, i to, i mówię, i to jest moja miłość do Diablo. Mm. Odkąd pamiętam.
Holy shit, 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 shit.
Odkąd pamiętam. Yy, zawsze kochałem Diablo. Jedziemy dalej. A, tutaj już wszystkie waypointy. <clears throat> Nie, zadania. Pomyliłem, siedlisko zła było jest pierwsze. Cmentarz sióstr potem, poszukiwaniu Kaina, zapomniana wieża i tak dalej. Danhoto, nad ogromnym szacunkiem widziałem, że ta gra e, to twoje życie, ale to jest taki sztos, siedem latek to za pamiątka. No, ja tą książkę mam, to jest, ona jest mega cenna, do końca jakby, ona jest mega cenna, nie? Dla mnie ma taką wartość sentymentalną. Pieczęcie sobie rysowałem. O, lekcja dwunasta, pieczęcie, temat. Aby dostać się do Diablo, trzeba podbić pięć pieczęci. Pieczęć. Jak coś, tak wygląda pieczęć. Każdą pieczęć bronią <laughs> silni herosi. Gdy podbite są wszystkie pieczęcie, wtedy Diablo mówi, doszedłeś tak daleko, aby zginąć. O! Prawie. <laughs> Prawie. Next. Bronią. <laughs> Tutaj mamy waypointy kolejne. O. Kamień świata. <clears throat> Baal chciał zdobyć kamień świata, ale Paladyn go zabił. Ja cały czas mówiłem w formie, jakby Paladyn był moją postacią, nie? Paladyn moja postać. Kamień świata zniszczył Tyrael swym magicznym mieczem. Tyrael musiał zniszczyć ten kamień, ponieważ bał się, że znowu ciemna strona <laughs> przejmie go. Gdy go rozwalił, ludzie zaczęli się bać, co teraz będzie. Ludzie nie wiedzieli, że zniszczenie kamienia było ostatecznością. Agelatus, jak oceniasz mój poziom lora wtedy, a teraz? <clears throat> Nemo, fajnie się to czyta, historia gry z dzieciństwa. Tak, oczami dziecka, oczami dziecka, żebyś wiedział, no. Oczami dziecka. Patrzcie tu. Księga identyfikacji. Zwój identyfikacji.
Ty, Beko, kiedyś bardziej interesowała cię fabuła niż teraz. <clears throat> Lacroix i ten stream zeszytem lepszy niż D cztery. Zgadza się. W księdze identyfikacji mieści się dwadzieścia zwojów. Cypek siemanko. Księga Miejskiego Portalu. Księga Miejskiego Portalu. Zwój Miejskiego Portalu. W Księdze Miejskiego Portalu mieści się dwadzieścia zwojów. Zgadza się. <clears throat> Krowi Portal. O! Krowi Portal. Aby otworzyć tajemny krowi portal, trzeba mieć pełną książkę miejskich portalów, nogę Wirta, przejść całą grę. Piórem, piórem, no! Piórem pisałem, ja zawsze piórem pisałem. I zbierałem, laska, a zbierałeś kulki? Zbierałeś takie te? No elegancja, no a jak? A zbierałeś kulki z tych nabojów? <clears throat> Tazosy też zbierałem, ale u mnie się zbierało jeszcze takie szklane kulki, jak te naboje się kończyły. Kapiszony? Nie wiem, czy to kapiszony się nazywało. Takie, jak do pióra wkładałeś takie naboje z atramentem. I nabój na samym końcu miał taką szklaną kulkę. I potem, jak się kończył atrament, to się odcinało się, e, odcinało się, kulki z pióra, tak, odcinało się ten nabój i kuleczki się zbierało, z takie szklane. Ja ich miałem ze sto i mi się rozsypały kiedyś, masakra. <clears throat> Po sali mi się rozsypały, a robiłem Holy Graila z nich. No a jak? No! Było, było, tak. I ja, ja kolekcjonowałem te kulki. Ja się bawiłem. <laughs> Ja się bawiłem, że te kulki to dusze i zbieram dusze demonów z Diablo. I jak na jakiejś lekcji mi się rozsypały, to prawie się popłakałem. Odzyskałem tylko dziesięć procent tych dusz. <clears throat> Ja całe dzieciństwo miałem swoją banię. Mnie nikt nie, inny nie interesował. Ja się dobrze bawiłem sam ze sobą. Okej. Okay. Leave party jeszcze raz. Przepraszam panowie, że tutaj tak liczuję. Jak nie chcecie grać, to spoko, nie? Nalajcie. Ja to jeszcze robimy... Kończę, kończę przegląd mojego tego. Kończę przegląd mojego dzienniczka. Coś takiego, Smarku, no. Coś takiego. Ty, Beko, Nadine, ty od dziecka zostałeś przejęty przez e, kamień duszy. Tak. Ty się lubisz w Gothica bawić? Co to znaczy, że w Gothica bawić? Oho! Są cztery rodzaje krów. Król krów, duch, czempion krowa, czempion krowa i krowa. <laughs> Ale petarda. <clears throat> Jak coś. To jest najlepszy guide. To jest najlepszy guide. O, to jest hit. Uwaga, wymyślona różdżka. Lekcja dziewiętnaście. Przeklęta różdżka rzezi. <laughs> Różdżka rzezi. Najgroźniejsza różdżka w Diablo. Bardzo niespotykalna. Istnieje tylko jeden egzemplarz. Ten, kto to przeczyta, jest przeklęty. Uuuu. No to koniec, leżymy. <clears throat> To leżymy. Dobra, next. Statystyki. Atrybuty sobie pisałem. O fuck. Yy. Już obracamy. Według prastarych wy, wygięty korzeń. Nie, wygięty korzeń. Według prastarych podań magiczny korzeń Ignifusa może za jednym dotknięciem zabić Diablo, Bala lub inne złe potwory. Tylko czcigodni bohaterowie mogą go dotknąć lub nim walczyć. Korzeń, magiczny korzeń Ignifusa. Tworzyłem przedmioty wtedy już. <laughs> Tworzyłem se przedmioty. Wytrzymałość, max, obrażenia. Od sześć tysięcy czterysta trzydzieści do siedemnastu tysięcy pięćdziesięciu. Zwiększona wytrzymałość o dziewięćdziesiąt sześć procent. sto procent otwarcia rany. E, wszystkie odporności na sto procent. Plus tysiąc do życia, plus pięćset do many, plus osiemdziesiąt do siły, plus sto do zręczności. Modowałem w zeszycie już. Modowałem w zeszycie, tak. <laughs> Przypominam, miałem wtedy siedem lat. sto pięćdziesiąt procent obrażeń dla nieumarłych. Generalnie ten korzeń, jak tak czytam, byłby całkiem niezły na Uber Tristram. E, na jakieś klasy mele. Koal to jest na Discordzie. Jak wejdziesz na ogólny, Agelatus postawił tam Eza i, e, i ten. Dobra, ne next. Postawił tam S i... O P korzeń. <laughs> O P korzeń. Kocieba, gość już wiedział, co będzie w Diablo cztery. <laughs> Okej. Następne. Następne. Let's go.
Starodawny zwój. Zwój. Mędrcy powiadali, że ten zwój jest magiczny. Inni mówili, że jest przeklęty przez Diablo, a jeszcze inni, że to mit, ale tak nie jest. Zwój można znaleźć w podziemnej jaskini Horadrimów, ale nikt tam jeszcze nie był. Wszystko, wszyscy inni bali się nawet podejść do wejścia komnaty. Podejść do wejścia do komnaty. Zwoju strzeże jeden, prastary Horadrim i jego słudzy. Legenda głosi, że ten, kto posiądzie zwój, będzie mógł, mógł wszystko... Będzie miał wszystko, co zechce. Zwój jest potężniejszy od najciemniejszego z najciemniejszych Bala. Nawet Bal boi się wejść do komnaty. Bal wysyłał tam swoje wojska, ale... Ale... znikali w niewiadomych okolicznościach. Zwój jest świętym przedmiotem. <laughs> Ja już wprowadziłem wtedy święte itemy. A to był rok dwa tysiące pierwszy. Potki nie mam, już zażywam. Zwój jest świętym, sacred, czyli był sacredem już wtedy. Świętym przedmiotem i posiada ogromne możliwości. I święta czcionka. Chyba o zwój Rada... Możliwe, że o zwój Radamenta, no. Albo, albo mocno inspirowane laska zwojem Radamenta. Może mocno inspirowane zwojem Radamenta. Powiedz, skąd name Nadine. E, Nadine to był czysty, czysta pomyłka. E, czytałem Harry'ego Pottera czwartą część i zacząłem grać w Diablo w ogóle wtedy. Mm, na Battle kropka necie już, to już grałem trochę w Diablo. E, I szukałem swojego niku, ale w każdym razie spodobał mi się nick Nagini, czyli węża Voldemorta, i zapomniałem do końca, jak on brzmi, więc mi, mi się wydawało, że to jest Nadine i po prostu wpisałem Nadine. Gdybym się nie pomylił, prawdopodobnie byłbym dzisiaj Nagini Wins. Prawdopodobnie mogłoby być tak, że byłbym, byłbym Nagini Wins. Więc Nadine kompletnie randomowo. Mamy <clears throat> itemy. <clears throat> Łuk to najstarsza broń, która strzela. <laughs> Wymyślili ją, wymyślił ją ktoś, kto był wielkim wojownikiem. Łuk. Ten łuk jest najprymitywniejszy. To jest jeden z pierwszych łuków. Ten łuk jest zaawansowany. <laughs> Kolej. <laughs> To jest łuk <coughs> Advanced Bow. To jest łuk. To jest łuk myśliwski mrozu. I patrzcie, ponieważ ma afiks mrozu, już wtedy wiedziałem, że afiksy mrozu mają, zmieniają barwę łuku na inne. Więc on jest taki morski, widzicie? On nie, jest, ma morski kolor. Ten jest taki szary, zwykły, a ten jest morski, ponieważ jest to myśliwski mrozu. Czyli jest to sufiks. Czyli już wtedy ogarniałem sufiksy w Diablo dwa. Mimowolnie, w sensie po prostu tak kojarząc, że takie mają dodatki do tych. Eee, hit. N G, dobra, N G, N G, piję potkę, żeby nie zapomnieć. Ale hicior. I to jest ten cringe, na który czekałem, no. Ja pieprzę, robię polską wersję, Polaka wersję moda i to wprowadzam. Chłopie, dawaj to, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Mm, następnie, o, moja miłość do maczug. Maczuga to najstarsza broń obuchowa. Maczuga. Maczuga z kolcami. I maczuga kolcowa. <clears throat> Tak jest, Diablo dwa. To na podobieństwo tak. No mniej więcej, no coś takiego, coś takiego. Kociowa, podoba mi się. Czaisz moda do D dwa, gdzie są tylko itemy z tego zeszytu? Błagam, niech ktoś zrobi takie coś. Nawet czytać sam nie umiesz. Tak, no, to się nie zmienia do dzisiaj, stary. Okej. Koniec. Koniec. Koniec, koniec, koniec. Wow. No. Także tak, moi drodzy. Ach. Ale była zajawka. Jeszcze pamiętam, że na maszynie do pisania, na maszynie do pisania jeszcze... Mm, jeszcze ten, jeszcze pisałem opowieści z Diablo. Starałem się. Coś tam, coś tam sobie... Coś tam sobie tworzyłem. Pamiętam, że za dzieciaka też pisałem... Pisałem drugą część, gdzie jest Nemo. Jak jeszcze nie było drugiej części, gdzie jest Nemo. To też było. No i Harry Potter, nie? Stworzyłem mapę mm, Huncwotów. Też do pokazania, też w piwnicy jest.